Witam serdecznie, Tomasz Gotkowski dla portalu stalowemiasto.pl. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest znany wielu mieszkańcom Stalowej Woli dziennikarz Jerzy Mielniczuk, odznaczony razem z żoną Anną Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski za zasługi na rzecz opozycji w okresie komunizmu. Witaj, Jurku.
Witam Cię, Tomaszu, witam Państwa.
13 grudnia, rocznica stanu wojennego. Ty wtedy działałeś w Krakowie jeszcze jako młody student. Jak ty zapamiętałeś ten dzień?
Złamanie dwóch światów, po prostu przejście z klasycznej wiosny Solidarności, dokładnie tak jak ją to określają historycy, do zimy wojskowej, ponurej, komunistycznej zimy, wojsko na ulicach. Złamanie wszystkiego, co było, co się budowało przez kilkanaście miesięcy w ciągu jednej nocy, zburzenie świata, można powiedzieć.
13 grudnia ty wyjechałeś do pewnej huty. Po co?
13 grudnia zastał nas na strajku na uczelni i wtedy ktoś po to, ponieważ tam było dużo studentów, ktoś rozsądnie podpowiedział, żeby przenieść ich całą, no, tych, którzy chcieli, do huty, wtedy huty imienia Lenina. Ponieważ była budowana taka idea, wcześniej sieć wiodących zakładów. Chodziło o to, że jak by się coś przykrego miało dziać przeciwko Solidarności, żeby ludzie gromadzili się wokół dużych zakładów pracy. Takim zakładem w domyśle bastionem miała być właśnie Huta Lenina w Krakowie, w Nowej Hucie. Stąd rano 13 grudnia podjechało kilka autobusów miejskich i zupełnie przejechaliśmy przez miasto, nie zaczepiani przez nikogo, choć czołgów, samochodów pancernych, wojska było mnóstwo wtedy już na ulicach. Nikogo nie było prócz wojska.
Czyli co? Po prostu jechaliście wesprzeć hutników tak, żeby, no, mówiąc kolokwialnie, w kupie razem mniejsze ryzyko spacyfikowania. No ale co? Ta pacyfikacja jednak była. Niedługo żeście się tam ostrajkowali.
Pacyfikacja była nieunikniona. Już docierały do nas informacje z innych części kraju o atakach, o pacyfikacjach zakładów pracy. Kwestia była tylko kiedy. Troszkę się załoga strajkująca wtedy, nie tylko studenci, bo oczywiście tam było znacznie więcej było pracowników huty, Wykruszała się powoli, ale też przybywali inni. To była kwestia czasu, wiadomo, zdarzyło się to 16 grudnia, wtedy kiedy był atak na kopalnię Wujek, między innymi na parę innych zakładów pracy, w tym właśnie na Hutę Lenina.
I jak ty w tych sytuacjach, w tej sytuacji wyglądałeś? Co działo się z młodym studentem Mielniczukiem tego 16 grudnia?
Nad ranem, nie wiem, ja widziałem jeden czołg, który przejechał po prostu przez mur i wtedy uciekliśmy, było hasło, gromadzimy się na walcowni drobnej, tak zwanym zgniataczu i w kupie czekamy na rozwój sytuacji. To bardzo powoli trwało. Wojsko było z zewnątrz, milicja wtedy jeszcze właśnie, nie zapominajmy, milicja, czyli ZOMO, powoli tak zacieśniali krąg. I w końcu zostaliśmy otoczeni i wyłapywani po kolei.
I jak zostałeś złapany, to gdzie przewieziony?
Ktoś mało rozsądny wtedy poradził, żeby studenci przebierali się w ciuchy robocze, że nie zostaniemy rozpoznani. To była głupota oczywiście, bo zima była wtedy sroga. Ja zostałem w cienkim drelichu. No, oczywiście, że mnie poznali zaraz i
A jak rozpoznawali?
to najczęściej na ręce patrzyli. Zresztą mieli swoich szpicli, którzy mówili, że ten jest ten, ten jest tamten i tego. Dużo nas tam było. No i drobna pierwsza ścieżka zdrowia, druga, tak zwana ścieżka zdrowia.
No właśnie, powiedz, jak to ta ścieżka wyglądała, bo może nie wszyscy wiedzą.
Klasyczne pałowanie. Przychodziło się w szpalerze zomowców, którzy bili pałkami. Pałami to nie były pałki, tylko solidne pały.
Te takie...
Te długie szturmowe. Najpierw do samochodu, potem wyjście z samochodu, z ciężarówki oczywiście, już na komendzie jednej czy drugiej. Najpierw ja byłem na komendzie pierwsza noc, komendzie na Siemiradzkiego, potem już w komendzie tej wojewódzkiej na Mogilskiej i tak dalej.
A na komendzie co? Poprawka, pałowali, czy...
Dokładnie poprawka i dopiero wtedy wpuszczali pod cele.
Ale jakieś przesłuchania, o coś was pytali, skoro mówiłeś, że tych szpicli było, no to chyba wiedzieli, co robicie.
Najpierw nie, cały dzień czy dwa przesiedzieliśmy, o tak siedzieliśmy po prostu. Dali zjeść albo nie dali. I dopiero potem się przesłuchania zaczynały się w komendzie wojewódzkiej milicji przy Mogilskiej.
O co pytali?
To wszystko, jak któryś był gaduła. Rozsądni ludzie nie rozmawiali w ogóle z nimi, to odmowa. No o czym rozmawiać? Ja miałem takiego pracownik naukowy UJ-u, ale był zmobilizowany w stopniu porucznika i on był jako ten zły.
Przesłuchujący.
Przesłuchujący.
Czym ciebie straszyli? Co ci groziło?
Co karą śmierci, diabli wiedzą czym wszystkim, więzieniem, wyrzuceniem ze studiów. No co mu ślina przyniosła na język tym.
No ale powiedzmy wyrzucenie ze studiów no, było w miarę realne, a wtedy ta kara śmierci to rzeczywiście to tak miałeś poczucie, że to może być rzeczywiście czapa, czy tak sobie raczej żartują?
Nikt tego nie wiedział, o co im dokładnie chodzi, ponieważ kraj został zmilitaryzowany i cały czas za udział w strajku, różne groźby. Nikt nie wiedział po prostu, co potrafią wyciągnąć. Także
A zdziwiłeś się podczas przesłuchania, nie wiem, czy tego, czy kolejnych, co tam na ciebie mieli, jak głęboko dotarli
nie, oni nie mieli jeszcze nic, no bo za wcześnie, żeby cokolwiek mieli. Po prostu próbowali naginać, żeby podpisać lojalkę, tak zwaną lojalkę, nie, że już będziesz grzeczny, nie będziesz występował przeciwko państwu socjalistycznemu, nie będziesz brał udziału w strajkach i tak dalej. To dawało przepustkę pewną taką do wyjścia.
do wyjścia. A jak nie podpisałeś, to co?
No to wtedy było, jak mieli miejsce, to zapadała decyzja o internowaniu, bądź, no nie wiem.
A co się z tobą stało?
A wypuścili mnie.
To, ale nie podpisałeś niczego.
Za mało miejsca mieli wtedy w internecie, to przecież jak nas siedziało tam kilkuset, to sam transport. Myśmy tak to sobie tłumaczyli, że no mało realne, żeby nas wszystkich tam od razu zamknęli, czy na Białe Niedźwiedzie wywieźli.
Powiedz mi, to było twoje pierwsze zatrzymanie? Od tego się zaczęła twoja przygoda, powiedzmy, w cudzysłowie, z aresztami śledczymi, z milicją i z tymi całymi zatrzymaniami. Ile możesz zliczyć, ile byłeś razy za swoje różne występki zatrzymywany?
Nie mam pojęcia, wiele razy. Ja nawet nie próbowałem liczyć.
Na palcach dwóch rąk by zabrakło.
Brakłoby zdecydowanie.
A za co można było być zatrzymanym? Na przykład za udział w jakimś, nie wiem, proteście,
Za protest, za... No, godzina milicyjna wtedy była jeszcze, to już
czyli o której trzeba było być w domu?
o 22.
Za noszenie opornika, za orzełka w klapie, no dosłownie było tak wiele, to zależało, co się tam jakiemuś SB-kowi czy zomowcowi przyszło na myśl. To no nie mówimy już o łapankach na manifestacjach, no bo wtedy to już pewne.
No i dodajmy, że no i oczywiście pouczeniami to się nie kończyło, tylko jakie były kary?
Pouczenia nie. Karą to była najczęściej kolegium. Kolegium do spraw wykroczeń.
Kolegium, czyli kara finansowa.
Kara finansowa. Polegało to na tym, że to było najłatwiejsze. Dostawało się 2 dni na przykład, bardzo często karali za zaśmiecanie miasta. Jak cię złapali z ulotkami, to odpowiadałeś za zaśmiecanie miasta. I wtedy, dajmy na to, jak na dzisiejsze czasy, to jakieś 6-10 tysięcy złotych.
Dla takiego biednego studenciaka.
Tak, tak. I jak, no to wtedy na 2 miesiące do paki.
I jeśli nie zapłacił,
Najczęściej. To był taki zamiennik.
tych kolegiów miałeś też kilka, kilkanaście. Ale nie siedziałeś.
Nie, nie, za kolegia nie.
To skąd młody student?
Zbierało się wśród swoich. To było praktycznie co miesiąc była zbiórka, czy na wydziale, na uczelni, czy w akademiku. Po prostu no wiadomo było, że tylu i tylu siedzi, trzeba to zebrać i składka i się wykopywało. Nie wszystkich się udawało wykupić, ale wiele razy się udawało.
Mówiłeś o ulotkach, mówiłeś o protestach. W jaki sposób jeszcze walczyłeś z komunistami, jak walczyłeś z władzą? Co można było wtedy robić? Co robiłeś ty?
No i wiele, wiele rzeczy. Nauczyłem się druku. Kilku technik druku, co mi się przydawało później bardzo, bardzo i nawet sobie to ceniłem. Emitowaliśmy radio. Też udało się zrobić od podstaw, domowymi sposobami dosłownie, nadajnik.
Nadajnik. Jak to wyglądało? To jakieś takie ustrojstwo?
No to było takie ostrożnie. Nie zapominajmy, że mieliśmy do czynienia ze studentami, w tym studentami elektroniki, którzy wiedzieli, o co chodzi. Cała sztuka radia polegała na tym, żeby nie dać go zagłuszyć. Ponieważ oni momentalnie, mieli zresztą do tego całą aparaturę, momentalnie zagłuszali. To była kwestia kilkunastu sekund. Jak tego. Więc nie wiem, no nie mam zgody na podanie nazwiska. Pewien kolega Zrobił takie radio, które przechodziło, były trzy nadajniki i sukcesywnie przechodziły, jeden kończył nadawanie, drugi zaczynał i to było nie do zagłuszenia. No tym sposobem weszliśmy, można powiedzieć, w eter.
No i te audycje nie mogły być długie. One nie były oczywiście nadawane na żywo, tylko wcześniej.
Wcześniej nagrywane to, bo to musiało być najczęściej taki magnetofon, którego to było odtwarzane, on się tracił, bo go znaleźli gdzieś, tak? Krótkie audycje, kilka minut, od 2 minut do 5 max i ewakuacja. Ewentualnie potem na drugi dzień się sprawdzało, czy namierzyli ten nadajnik, czy nie, no
Co w tych audycjach było? O czym mówiliście?
to były główne apele, jeżeli szykowały się jakieś manifestacje, to bądź kto został pobity, co, jakie szykany były na uczelniach, czy na ogólnie tam w środowisku. Krótkie, naprawdę krótkie komunikaty, że to się stało, to się stało, a co bardziej te audycje, one może nie tyle miały charakter informacyjny, co takiej, można powiedzieć, propagandy częściowo. Chodziło o to, wszystkie te podziemne radia stosowały metodę mrugania światłami. Chodziło o to sprawdzenie, jaki jest zasięg tych audycji. I trzeba było parę, parę razy mrugnąć światłami i myśmy to poznawali, gdzie jest, co zrobić i to budowało morale po prostu.
Mhm. No ale wpadki, wsypy się zdarzały. Mówiłeś, że no, kapusiów było sporo. Dało się w ogóle te osoby w jakiś sposób, nie wiem, rozpoznać, zidentyfikować, może nie od razu, nie wiem, na pierwszy rzut oka, ale nie wiem, po sposobie mówienia, po jakimś zachowaniu, po czymś takim.
Po kilku miesiącach na uczelni w realiach stanu wojennego znało się już wydziałowych SB-ków etatowych. Każdy był. Widziało się, kto z kim chodzi. Oni byli też normalnymi ludźmi, także dało się spotkać w knajpie, gdzieś tam wiadomo było, z kim on przebywa i to się bardzo szybko wyłapywało. Do tego łatwo skojarzyć fakty, które jak cię zatrzymali i mówili, że to, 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 to. Przecież musiałeś się domyślić, kto mógł to powiedzieć i w ten sposób się szybciutko to było błyskawiczne namierzenie. Wiadomo było kto.
Ale gdzieś też znalazłem taką historię, że sami żeście SBK zatrzymali, zrobili mu zdjęcie i powiedz.
To była taka akcja. Kolega powiedział, no dlaczego mamy się dać bić bezkarnie? Jak można, krótko mówiąc, im też wpieprzyć? Że to oni są takimi samymi ludźmi, tylko że najczęściej byli uzbrojeni. No ale dawało się tak jak No jednego po prostu złapaliśmy, wystawili twarz, zrobili zdjęcie i to poszło w prasie podziemnej. Uważajcie, to jest zły ubek. No,
I co, ten człowiek już na uczelni spalony był, czy już się nie pojawił?
już był spalony.
A propos bicia, was biła milicja, was biło ZOMO, Ormo i Romo, cokolwiek to tam się jakkolwiek się nazywało, a wy dawaliście się, czy też żeście się?
Nie, to nie było aż takie, no, trzeba się było bronić. No, to, jeżeli były jakieś manifestacje, to były i kamienie. No po prostu trzeba, no jakiś odpór trzeba dać. Nie. Myśmy stali na stanowisku, że nie można się dać bić jak barany i czasami braliśmy rewanż.
Powiedz mi, jakieś wsypy były, najgrubsza to chyba ta, po którym Gazeta Krakowska pisała mniej więcej coś takiego, że banda Jerzego M. tam została rozbita. Możesz coś powiedzieć o tej wpadce, o tej wsypie?
10 czerwca 1983 roku to była taka bardzo duża wpada krakowskiego podziemia. Poszło siedzieć wtedy chyba kilkadziesiąt osób, w tym właśnie wielu z tak zwanego mojego środowiska, ale nie tylko, z UJ wcześniej, Uniwersytet, podziemie Uniwersytetu Jagiellońskiego było już wcześniej takie przefiltrowane, już wiedzieli, to oni już wtedy siedzieli, wielu, wielu takich, powiedziałbym, czołowych działaczy już wtedy siedziało normalnie w areszcie śledczym. Natomiast myśmy wsypę mieli, wstawili nam człowieka, niestety ja go miałem, wybrałem, on był speakerem właśnie w tym nieszczęsnym radiu. A dlaczego? Bo był troszkę inwalidą, ale miał piękny, niski głos. Jeżeli się dało go równolegle, on czytał jeden fragment tekstu, dziewczyna z wysokim głosem drugi kawałek, to wtedy to było trudniejsze do namierzenia. No niestety Artur okazał się totalną, no kapusiem po prostu. Namierzyli go, postraszyli go, przyznał się do wszystkiego i sypał, no wsypał, nie wiem, kilkadziesiąt osób. Kilkudziesięciu osobom zniszczył życie.
I jak ten, nie wiem, kocioł wyglądał, jak to?
Klasyka. Rano zapukali. Goście przedstawił, że z gazowni czy z czegoś tam. Koleżanka otworzyła, wpadli ręce na ścianę i ponieważ uważali, że to nie było moje mieszkanie, w którym ja wpadłem. Ja tam dosyć pechowo się zaczepiłem, ale oni uważali, że może to jest moja dziupla po prostu. Więc trzymali mnie od samego rana do nocy, a wszystkich innych, którzy wchodzili, zabierali. Mieli doskonały namiar, bo wtedy był punkt tak zwany wrzutu bibuły, czyli jedni przynosili bibułę, inni ją zabierali. No to 10 osób może tam wpadło.
I tak zostałeś bandytą. Dzisiaj można było powiedzieć, że zorganizowanym, szefem zorganizowanej grupy przestępczej.
No jak najbardziej.
Co ci za to groziło?
Do kary śmierci włącznie. Miałem zarzut próby obalenia ustroju siłą. To był paragraf zagrożony karą śmierci. To <laughs> żarty się skończyły trochę.
Czyli to już nie było tak jak przy tym pierwszym zatrzymaniu, że może i śmiercią grozili, ale to tak raczej grozili.
Nie, to już normalna sprawa karna, prokurator, areszt śledczy zawieźli mnie na Montelupich, no już do porządnego aresztu, gdzie siedziałem w izolatce. No tak przeliczyłem swoje szanse i pamiętam wtedy podarłem kartki na kartkę na kartki. Było coś takiego, obywatelowi wydawali kartkę, do której wpisywali, jak pobierałeś kartkę na mięso, na cukier czy tam na coś. No, doszedłem do wniosku, że jak mnie wypuszczą za 10 czy za ileś tam lat, no to już nie będzie mięsa na kartki czy do tego. I podarłem tą swoją kartkę, wyrzuciłem. No się potem miałem kłopoty.
Siedziałeś z normalnymi kryminalistami.
Tak.
No i jak oni traktowali polityków?
Bardzo porządnie. Znaczy porządnie. No jeżeli ktoś się... To jest jak każde więzienie. Nie dać się złamać, ale też żyć jak z ludźmi. Bo obojętnie jakim środowisku to się sprawdza. Natomiast polityczni mieli wtedy, można powiedzieć, fory u kryminalistów, u tych kryminalnych, ponieważ dzięki Solidarności więźniowie dostali drugie danie. Oni wcześniej dostawali jedno danie po prostu. No, jakieś tam mamałygę dali, to dali, jak nie dali, to nie dali. Więc szanowali nas. Nigdy, nigdy nie jakiejś krzywdy ze strony współwięźniów.
No dobrze, ale nigdy nie wiedziałeś, do kogo się odezwać, bo
Nie odzywało się.
no to co robiłeś, kiedy siedziałeś, żeby nie zwariować? Czytać może?
Książki czytałem.
O proszę, no i to ile to czytanie trwało?
No, jedną dziennie przeczytałeś, dawali ci, już nie pamiętam. Na Montelupich zresztą bardzo dobra Biblioteka jest. Tam od dawien dawna.
Tak, polecamy wszystkim, tak? <laughs>
Od dawien dawna jest towarzystwo takiej opieki nad tymi tam, co tam trafili i tam dużo książek jest. Naprawdę wiele wtedy przeczytałem. Oczywiście nie takie, jak sobie można było wybierać, bo wypożyczało się w ciemno.
No i powiedzmy też, że bo już tak, skoro powiedzmy książka może być pozytywną rzeczą, że tutaj podczas tych działań konspiracyjnych jakoś zapoznałeś się ze swoją żoną i potem pobraliście w trakcie konspiracji.
Tak, dokładnie.
Co robiłeś z nią? Jakie akcje przeprowadzałeś między innymi?
Anka była przede wszystkim kurierem. Myśmy w ogóle mieli takie, tak powiadam, ona jeździła była łącznikiem między Krakowem, Warszawą i Gdańskiem na tej trasie. Podróżowała z bibułą, czy tam z różnymi listami, czy innymi. Ja jeżeli już ruszałem się, to na Wrocław, ale rzadziej, bo już byłem taką osobą, można powiedzieć, która nie powinna się afiszować, bo byłem drukarzem.
Za cenny człowiek.
Za cenny człowiek dokładnie, żeby to stracić.
Słuchaj, a pamiętasz jakąś, nie wiem, taką jakąś akcję, nie wiem, może jakiś przypał, który wyszedł, jakiś psikus, który żeście porządny wykręcili SB-kom czy milicjantom, coś, co takiego utkwiło ci w pamięci?
Było dużo takich akcji, naprawdę. To już mówię już te ulotkowe, które były najbardziej takie efektowne, bo masa ulotek fruwała po całym świecie, ludzie się rzucali do tego, to ładnie to wyglądało. Kiedyś kolega miał taką manię, cały czas chciał wysadzić pomnik Lenina. Ściągaliśmy do tego, żeby Darkowi udowodnić, że tego nie wolno, plany tego pomnika. Się okazało, że ten Lenin, stojąc na jednej prostej nodze, on ma taką wielką szynę wmurowaną tam jakieś 10 metrów pod ziemię i tego nie dało się. Więc kolega mówi, że musi cokolwiek innego zrobić. Potem padło na... Był taki kamień, głaz taki duży. On koło Ronda Mogilskiego, koło niedaleko komendy wojewódzkiej milicji leżał. I tam to był kamień poświęcony MOISB chyba.
No więc kolega mówi, że w takim razie zniszczymy ten kamień. Ale dotarło, że jak zaczęliśmy szukać jakichś papierów i tak dalej, się okazało, że ubecy ten kamień zajumali z Błoni, który był komuś innemu poświęcony, żeby już tego kamienia nie niszczyć, bo jakby co, to on wróci. No to wtedy kolega, taka była bardzo spektakularna akcja w czasie święta milicji, to chyba było we wrześniu czy w październiku, już nie pamiętam, stała, no, defilada stało, cała komenda prawie stała warta przy tym kamieniu, kilku chłopaków wpadło, oblało ten kamień benzyną, podpaliło i uciekli. I wtedy oni też uciekli łącznie z wartą. I nikomu włos z głowy za to nie spadł.
Słuchaj, o stanie wojennym, o walce z komunistami, z reżimem można było rozmawiać godzinami, tyle czasu nie mamy, ale powiedz na koniec takie, powiedzmy, filozoficzne pytanie. Czy uważasz, jakby to zdarzyło się teraz? Czy jakby taka walka była konieczna teraz? Czy taki bunt, wrzenie do tego byliby zdolni współcześni studenci?
Myślę, że tak. Studenci akurat nie poszli. Może nie aż taką falą, jak to wtedy było, ale no, młodość potrzebuje buntu i tyle.
Jerzy, dziękuję za rozmowę, za podzielenie się wspomnieniami. Mamy nadzieję, że w tak dramatyczny sposób o naszą wolność już walczyć nie trzeba będzie. Dzięki.
Dzięki.